Lecąc dronem nie jestem idealnie w osi nabieżnika, no ale dronowi to nie przeszkadza, bo on nie potrzebuje zanurzenia. Jak będziemy chwilkę bliżej, to wyjaśnimy sobie co i jak z tym nabieżnikiem. Podlećmy bliżej. Teraz nam się znaki zgrały górny z dolnym, więc jesteśmy w osi nabieżnika. Zatrzymajmy się na chwilę. Zobaczmy, jesteśmy idealnie w osi nabieżnika, gdyż górny znak zgrywa się z dolnym, jak muszka ze szczerbinką w karabinie.